W szkole byłam zupełnie inna niż wszyscy. Ubierałam się jak chłopak i słuchałam ostrej muzyki. Moim marzeniem było zostać w przyszłości prezydentem. Moi rodzice ciągle mi dokuczali, mówiąc, jak to wyglądam, w ogóle nie dziewczęco. Krytykowali również moje marzenie o zostaniu w przyszłości prezydentem, mówiąc, że to nie zawód dla kobiet. Postanowiłam im pokazać, na co mnie stać i przebrałam się za słodką dziewczynkę. Pomyślałam, chcą dziewczyny, to będą ją mieli. Ubrałam się w różową sukienkę, pomalowałam paznokcie na kolor różowy, zmieniłam wszystko, również mój sposób zachowania. Zaczęłam słuchać dyskotekowej muzyki i włączyłam ją specjalnie głośno w moim pokoju, żeby moi rodzice słyszeli i żeby się denerwowali. Po kilku miesiącach moja mama powiedziała nagle: Elka, dosyć, masz się natychmiast przebrać i wyłączyć to badziewie, bo już nie wytrzymuję. Pomyślałam sobie, udało się. Wreszcie przebrałam się w moje ukochane ciuchy, usunęłam z MP3 wszystkie kicze muzyczne i powędrowałam do szkoły. W szkole wszyscy byli zaskoczeni, że znowu się zmieniłam, ale byli zadowoleni. Sami mówili, że stęsknili się za starą Elką. Ja też byłam szczęśliwa. Nie musiałam udawać, kim tak naprawdę nie jestem. Po maturze dostałam się na politologię i krótko po skończonych studiach wzięłam udział w wyborach na prezydenta miasta i wygrałam je. Zostałam panią prezydentową. Moje marzenie się spełniło.